Ostatnią pizzę zamknęli po jakimś ugryzieniu, jakaś przyjęcie było, jakaś afera, zabójstwa i tak dalej, więc musiałem nowej pracy poszukać. I tak się akurat złożyło, że stary pracodawca założył nową pizzerię. A więc dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, jestem Arizona i to jest kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's. Kolejny z serii, pierwszy z Five Nights at Freddy's klasycznego, jedynki. Powrót do klasyków dzisiaj. Przenosimy się z pizzerii z 1987 do 1993 bodajże. Więc bez zbędnych przedłużeń po prostu zacznijmy. Dostaliśmy nową pracę, nową, starą, jesteśmy wyjadaczami, jesteśmy weteranem w tym, więc nie powinno być problemu. A więc zaczynajmy. Warto będzie powalczyć życiem o te 120 dolarów za tydzień. Ale to chodzi fajnie. No, co tam?
Hello?
No, siema.
Hello, hello?
Siema.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Miły jesteś.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine.
O, dobra, już się bałem, że trzeba się o coś martwić, naprawdę.
So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know.
No, tam papierologia.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Wiem, wiem. Gdzie to był ten... O, tu jest.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Czyli zero ubezpieczenia. Tak.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bla, bla. Dokładnie.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
No właśnie o tym mówiłem, nie? Co to też chyba wtedy pracował.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Jasne.
All right, good night.
Dobranoc, mała instrukcja obsługi. Tam przeczytał jakieś tam kontrakty i takie rzeczy. I że oni będą się ruszać. Nic nowego, co nie? Co nie? Muzyczki, to pewnie Foxy. No i co, no i nic, no. I tak muszę patrzeć w kamery, bo jak nie będę patrzył, to mi jakiś gnój wyjdzie. No ale przez pierwszą noc jest nuda. Zawsze tak jest. Czy on przed chwilą miał takie... Może coś striggerujemy. Chciałbym coś striggerować, bo... Ach, dobrze, wczujmy się trochę w tą... Dom, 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 diri, do... Oj! Cześć kolego, jak tam życie mija? No powiedz. O, ho, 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 ho. Drugi dzień. O, Batman. No, w kuchni jest. Chica w kuchni, szybko się poruszają. Może by mi się udało tego striggerować, jakiegoś Golden Freddy'ego, kogoś takiego.
Tylko nie jestem pewien, jak to zrobić. Nigdy tego nie zrobiłem. Powinniśmy przeżyć 50% baterii, to dużo, prawda? Okej, przeczytajmy regulamin. Nie krzyczeć, nie biegać, scream, nie pisz, nie krzyczeć, nie biegać, nie... O, kolejne halucynacje. Dobra, jednak nie ma. Jest ciągle... To jest chyba nie wyzywać, don't, nie srać na podłogę, zostać blisko mamy, nie dotykać Freddy'ego, nie uderzać, opuścić miejsce przed zgaszeniem świateł. O, przed zgaszeniem świateł, zanim się ciemno zrobi. Oni wtedy atakują. O, tu jest. Spokojnie, nie ma kolejki, nikt ci nie zabiera przyjemności i nikt nie będzie cię podglądał. Zaufaj mi. Na pewno ja cię nie będę podglądał. Chyba że ten pan będzie się wybierał do łazienki. Co ty na to, Chica? Let's eat. Let's not. No i tyle naszego regulaminu. To by było na tyle. A więc jesteśmy, myślę, że wzorowymi pracownikami, ponieważ nic z tych rzeczy, które zostały wymienione w regulaminie, nie robimy. Ale to soundtracki są zawaliste. Taki creep... O, o, o! No cześć! Co tam? Dobra, bo już mam 25%. To są halucynacje już duże. Już trzeci raz w tej nocy. On się patrzy na mnie? Nie patrzysz się. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Bonnie już przyszedł. Widać, że mu się gdzieś śpieszy. No nie wiem, gdzie jest Chica? Chica się wróciła, więc Chiki nie ma co. Jego też nie ma. Dobrze, więc spokojna noc. Bardzo spokojna. Dodaj mi odwagi, Freddy. Dodaj mi odwagi w tych trudnych chwilach.
Ciekawe, jak można zintegrować tych wszystkie halucynacje. Tych Golden Freddy, tych nie Golden Freddy. Dobrze. Jej, szósta noc, szósta godzina. A, zapomniałem, cutscenek między tego nie ma. Dobrze, to by było na tyle. Ja będę leciał do kolejnego odcinka, gdzie nagram drugą noc. Te noce są trochę, to są chyba najdłuższe noce w całym FNAFie. To są chyba 7,5 minuty jedna. O, już coś się odpala. O, już wystartowała. Dobrze, bez zbędnych spoilerów.
Hello? Hello?
Cześć i widzimy się w kolejnym.